Samochody?
Nie, w prawo jakbyś skręcił. Masz znaki po prawej i widzimy.
A, no. Pro, no nakaz jazdy prosto.
Ja ci kurwa dam jaka z jazdy na wprost.
Znaczy...
Ja.
Nie ruch, ruch prosto.
Ruch prosto. Ale cię kurwa tam zje, ale cię kurwa zjedzą.
No jak, no... No znam ten znak, że ruch jest... Że do przodu dusimy, no...
Wiem, no, że do przodu się jedzie.
Nie, no nie wiem, ty za...
No kurwa. Ja pierdolę.
Może nie możemy skręcić.
Dobrze, okej. A taki sam znak, tylko okrągły?
Ja nie widziałem takiego.
No kurwa, właśnie widzisz.
O, ym...
Zaraz, kurwa, aż mi się telefon zwiesił, kurwa.
Ty no... Okrągły taki sam z strzałką?
No okrągły ze strzałką.